Prostu. Chyba często. Na przykład człowieku już kurde snajpować, nie? Po lata się na miejscówkę, czy tam zero typa powinno być. Już chłop ma jakiś pomysł.
Ale czekaj, ale głos dorosłego, boję się.
No to się było. Ja się z nim nie będę, człowieku.
Wyszedł już. Ej, typ chyba tu był, no typ, typ.
Gdzie? Czekaj. Na spokojnie.
No nie wiem, widziałem na tym.
Dobra, niszcz to, niszcz to, niszcz to, niszcz to.
Widziałem na...
Ja będę, ja będę patrzył, nie?
Dobra, tu ma.
Jakby co, to na spokojnie.
O, tu mam kolejny.
Ja cię podniosę. Czekaj!
Dobra, mam kolejny.
Bo będę strzela, strzelają skądś.
Wiem.
Uważaj, bo on ma snajperkę.
O, to ja też mam snajperkę.
Czekaj, ja to zniszczę tu.
Ale dostałem.
O kurde. Dobra, chodź, Osi, zniszcz ostatnie, zniszcz ostatnie, z tego leczenie będzie.
E, czekaj. Ja, ja mam le...
Czekaj.
Koniec. Przegraliśmy.
Co jest? Aha, fajnie, że chłop ci wbija ci na plecy i dajesz mu za sto osiemdziesiąt, ale nie, bo chłop ci musi dać za sto pięćdziesiąt, kurde, w lado.
No i...
Nie wiem.
No to gramy jeszcze raz.
Dawaj po są kidy walone, człowieku, jak ten Artur jakiś na... Ci dam koronkę, masz. Ty, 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 ty. O chłopie, czekaj, telefon trzeba sięgnąć. Nie no, co jest? Człowieku, nie może być tak. Ja mam paręnaście kili i ja będę damę.
A ty już live odpaliłeś?
Mhm.
Nie wiem, jak oglądam swoje live, wiesz, aby to sprawdzić, czy włosy nie ma, czy Rudy się nie wpaprał i coś zrobił. To jak to? Jak oglądałem z Fortnite'a i jak to był Olek i ty, to się aż chce oglądać to.
Mhm. Tu, tu, tu. Czekaj.
Ale śmiesznie jest jak na kreatywie, nie?
Subskrybowałem ci. Osi, tu masz.
Olek tam jak to? Olek tam się ze mną bawi, nie? Bo myśli, że jestem y, takim kidem, nie? A ja mu kurna mać jak to? Wiesz, y, zniszczam y, jak to, te wiesz, pod spodem y, schod, schod już tak powiem, y, to jak to? To on mówi, co jest i ja go zabijam, nie?
Ej, Osi, to masz dwa lajki w dół pod live'em, kumasz?
Co?
To masz dwa, dwa lajki w dół pod live'em. Chłopie, rozumiesz?
Tak?
No, ja cię zostawiłem właśnie. To do góry.
No to dobrze.
Właśnie zobaczyłem, że masz dwa lajki w dół, człowiek.
E tam. Moi widzowie zawsze robią tak, że na żywo czy tam nowszy nie oglądają, a starszy oglądają i nagle jest kurna ma dziesięć lajków. U mnie zawsze tak jest. Widzowie tak robią.
Mm. O, jest sto pięćdziesiąt kuźwa po pięciu minutach. Ja pierdziu. A ja właśnie zobaczyłem, że na każdym live mam przynajmniej pięć lajków X D.
Dlaczego?
Chłopie, dziwne.
Dlaczego kurna mać?
Dziwne.
Mhm. Ale kurde, twój rekord, kurde, tysiąc wyświetleń.
Mhm.
Moje to chyba było tak pięćset coś.
No chyba ta... Chyba tak.
I to z Gucci było tak.
Czego ci gada? Chłopie, chłopie, chłopie.
Ej, wiesz? Nagrywałem dzisiaj odcinek Super Mario, nie? To wiesz, co Rudy zrobił?
Mhm. Mm.
Sam wymyślił, aby chodź, osi, policzymy kury. I spieprzył mi nagranie, nie?
Aha. A chciałem pytać, za kiedy będzie odcinek, a to gówno. Ale nie, oni, ej, oni są, osi, najgorsze jest to, że nas z dwóch stron nie klepali, to oni są botami. Ja bym ich porobił, człowieku.
No.
Kajlofem ich porobił. Co on takie aka, aka ten Artur, kurna, chłopie, kidy i tyle. Walone człowieku, grać nie umno, ale... Kurna, tata im kupił konsolę już, tata im kupi, kurde, chłopie, jakieś tam gówno i grają.
Nie znam. Nie znam. Nie znam, nie znam. A ty wiesz, że jakiś skoczek umarł?
Ko ale co nie znasz? Co?
Jakiś skoczek yy, umarł, jakiś Słamowir coś tam.
Kto umarł?
On w sześćdziesiąt... Nie wiem, jakiś Słamowir, skoczek jakiś, jak to. On w sześćdziesiątych latach tam skakał. Nie wiem.
Cholera go wie, kto to jest. Jak ja w sześćdziesiątych latach to jeszcze nie żyłem.
No właśnie. Wiesz co, my kurde młodzi jesteśmy i skąd mamy wiedzieć?
Kurwa, jak on ma, jak on pewno miał ze sto lat, człowieku. A jak w sześćdziesiątych... Człowiek, on miał ze sto lat, no?
Dlaczego tak długo wyszukuję?
Nie wiem. Ej, bo ty chyba go... A czekaj, weź powrót do lobby może, co? Weź powróć do lobby.
A, bo ja nie jestem w gotowości.
Aha, to powrót... Dobra, to weź powrót do lobby, bo już wziąłem i nas nie wczyta tej samej gry.
Okej, to ja biorę. Bo ja kurde się zagadałam i ja już myślałam, że jestem w gotowości, nie? Rudy, nie gryź butelki.
No bo gryzie butelkę. A pan Koper to jak to? Gra na P S A czy na komputer?
Komputer.
Myślałem, że na P S A.
Powiedz mi, <laughs> ja że sorry. Nie no, żartuję.
Bo zawsze kopry tak grają.
To, to,
Rudy mówi, że kopry zawsze grają na komputer.
to. A Rudzi, gra... A Rudzi gdzie grają?
Na P S-ie.
<laughs> To nasi Rudzi jesteśmy. Ty chłopiec. trzysta I Q players, no.
No. To czekaj. Skacz teraz. Ej, skacz teraz.
Ale gdzie lecimy? Ale gdzie lecimy?
No, w te ogrodzenie.
Tu?
Czekaj. No.
Oba. Dobra.
To tu są fajne przedmioty.
Dobra.
Kurde, są takie kurde.
A ty w ogóle z Kacikiem jeszcze grasz?
Co? Nie.
Z Kacikiem grasz już?
Nie grałem. Nie grałem od... Chyba od dwóch tygodni?
A, pa z Kacikiem to nie gram już od ilu? Trzech, czterech tygodni, nie? Chow, chow się wziął z czeku.
No.
Się wziął, przypruł, było co tam.
No właśnie, bo my zawsze... Ej, jak z tobą gra... Ej, jak z tobą gram, to zawsze jak to? Robimy wina, może tam przegrywamy, ale zawsze robimy wina. A z Kaczykiem to ani razu wy... nie wygrałem. A takich ma kolegów, że a to przeklinają, a to to. Albo wyzywają od kidów.
No właśnie.
A ty wiesz, że ja jestem spocony?
Uh-uh.
Tak mówił kolega Tkaczyka, że go jak to. Zabijam chyba z pięć razy. To niby jest proste.
Tylko wiesz, no na pewno se dawał dla żartów, nie? Bo to są takie głowy, ja też też kurde. No, na, na przykład Mateusz Jędrzejewski też jest słaby i co? I kurde, ten też mu się dawał zabijać, nie?
Rozpiernicza wszystko.
O, o. <laughs> Ale Koper jest większym profesjonalista.
O nie.
Pamiętaj.
Ała.
Kurde. Z Koperem, z każda grerka to win.
Właśnie.
Co cię klepie?
N- nic mnie nie klepło, tylko spadłem, nie?
Z wysokości?
No.
Aha. Głowa, głupie trochę zachowanie właśnie. Że człowieku z wysokości spadnąć.
Nie to.
A Koper zaraz zobaczy największego Artura chłopie w Polsce. <laughs>
A co Koper jest na twoim live'ie?
Mhm. Koper to jest pro player jest.
Ale pistolet! Ty, mam y, rękodzieło epickie.
Człowieku.
Słyszysz, mam rękodzieło epickie.
Tak? To dobrze.
No. Chcesz?
Nie. Nie potrzebuję.
Okej. Widzisz, jakie to są rzeczy?
Odkryłem to, jak grałem sam.
Aj, aj, aj. Oj. No chłopie, kuźwa śrubka, która zmarnowałem.
Chyba... Jak, gra, jak to? Przed jak grałem z Traczykiem.
Ta? I co, wygrałeś z nim coś?
Tak. To jest super, super. Ni- czy ta, nic.
Aha.
Albo on tego live'a nie ogląda. O! Ty mam... O nie. Uwaga, będzie klepanko dla mnie. Mam tego, jak pistolet maszynowy. Spier. U mnie będzie klepanko.
A to co, masz typa?
Nie, boty be- przyjdą. Chyba, za chwilę. Bo a- alarm uruchomiłem.
Aha, tu uciekaj, no. A te boty są za dobre. Ja się tych botów boję, ja z Olkiem zawsze dodaliśmy od nich.
Nieważne.
To boty są za dobre. A spytaj tego... E...
Cze- y, czego? I kogo? Ej, chyba tu kogoś, ktoś tu jest chyba. Bo tu ktoś coś tu jest.
Ta Argentyna... Argentyna, kto gra? Kurde. Czekaj, nie mogę sobie przypomnieć.
Nie wiem.
Argentyna, czekaj. Ty kopa, ty kopa. Kopa, kopa, kurde. Argentyna, czekaj. Mm. Ja pierdziuno.
Mm, Brazylia czy co?
Argentyna.
Nie, Brazylia to na pewno nie. Czekaj. Mm, Urugwaj?
Koper. Ty jesteś tu znawca.
Kolumbia?
Argentyna, Argentyna, Brazylia. Messi fast Neymar, no.
Tak? No to na kogo liczysz?
Koper, kogo obstawiasz?
Ja stawiam Brazylię, jeśli chodzi o mnie.
Ja nie obstawiam Brazylię. Brazylia to człowieku tam. Ten Neymar to człowieku się popłacze jak Ronaldo.
Tak?
Kurde, no.
Ja obstawiam jutro.
Cholera go wie, co on tam odwali. Kurna. Ja nie lubię Brazylijczyków. Brazylijczyk to cię człowiek.
Mm.
Osi, byś chciał ciągle dostać ciatę od Brazylijczyka?
Nie.
No właśnie, to się, to pomyśl jak się... No. Argentyna, że Messi siódmą złotą piłkę. E, po osi, po strefa cię zaraz jechał, biegną do strefy.
Tak?
Aha, jeszcze wygrała.
Czekaj.
A ten, a finał UEFA, znaczy... Chłopie, tu się u mnie klep, typy klep.
Jutro o dwudziestej.
W pierwszej.
Kogo obstawiasz? Włochy czy Anglię? Ja Włochy.
A Anglia tu, Anglia może wygrać. Chyba że Włochy zagrają stalową obronę.
Stawiam.
Nie no, według mnie jak Anglia wpuści Mounta, a on dobrze.
Chest czy życie?
<laughs> Grają. Klauny z ucha. Ale coś czy nie, no kurde. Tak jakby obstawił Anglię z dwa tysiące osiemnastego roku miała taką formę, to Anglia by wygrała na pewno. Ale teraz Włochy, kurde, a kontra Anglia. <laughs> Biegniesz osi, po chłopie, ja już tu jestem daleko.
A ja próbuję, nie?
No to skąd stamtąd? Człowieku, tam nie dedniesz. A jak coś, to ja cię uratuję, Jezu.
Ja często zebrałem.
Dobra, dawaj chłopie, bo cię strefa zje.
Czekaj.
A ja nie mam żadnych apteczek.
Dobra, trudno. A ja mam.
A, no to ty przeżyjesz.
Czekaj. Leczę się.
Czekaj, to ja biorę auto i ja jadę do ciebie. Chłopie, tylko...
Mhm.
Ona chyba nie ma blokady. Proszę, nie miej blokady. Żeby typa nie trafić tylko.
Dobra, wszystko już mam na maks.
A, jest pusto.
Już nikt mnie nie powstrzyma.
Nie powstrzyma.
Stój już tam, dobiegnę do ciebie.
O, dawaj, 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 dawaj.
Zaatakował.
Rudy. A tu strefa by mnie zjadła. Uuu. Zero paliwa pewnie. I ty chyba.
Człowieku, full na stówę jest.
Tak?
Chłopie, do pełna tankowałem. Nie narzekaj, człowieku. Kierowniku, nie płacz. Do pełna tankowałem, nie już nie jestem goofy. Jak za darmo też trzeba tankować, człowiek. Chłopie, tam kurde. Za darmo to musiałem. <laughs> Przynajmniej tu jest za darmo paliwo.
Rudy, cicho żyj. Ja ci się nie wtrącałem, tylko się zapytałem jednego czegoś.
Czego?
Zaproszenie do ekipy od, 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 od kogo?
Jej. O, nie wiem, czekaj, zobacz.
Mateusz Mini, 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 Sro. Mini, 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 Pro, Pro, Pro. Ten, ten co mówi ehe, ehe. Jaka oferty rzecz, kto to? O, ten co mówi ehe. Ja nie mogę, ja nie mogę.
Nie wiem, kto to.
O, który to? Ten... <laughs> Czekaj po ten rzut, dawaj na ten rzut lecimy. Dobra chłopie, bo zaraz się waha kończy, składamy się, mam go znajomych. Dobra, gdzie to? Tu.
Co to jest? Co to jest?
Rzut zaopatrzenia.
Ja to weszłem. I co?
No co, czekaj, bo ci zaraz coś na łeb zleci. <laughs> I fa, teraz sobie przeszukujesz to. I masz coś takiego.
Ho, wsiadasz? Czy jadę sam? Czy mam sam jechać?
Wsiadam.
Fa, hopę.
Rozdaję prezenty święty Mikołaj.
Nie, chyba cię pogięła, jak rzucisz kom...
<laughs>
Chłop pięćdziesiąt kewa rzuci, ja mu go zlaserował, dobra. I tyle.
Czekaj. Amunicję pozbieram i już siadam.
Chłopie, dawaj, bo się paliwo kończy.
To jak to?
A tu nie ma stacji nigdzie. Tam jest stacja, ale on...
Trudno.
No to trudno, idziemy na piechtę.
Do, sna do, snajper, do snajperki. Ta. Wsiadaj.
Dawaj, no dawaj, jestem, już jadłem, no.
No, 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 ja ślepy jestem.
Dawaj, d, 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 d. Te, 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 te.
To gdzie mam jechać?
Mm. Tu.
Okej.
Tylko już nam się paliwko skończy, to niby... A ja nie mam karnistra, człowieku. A za nami stacja była, a już my się nie wrócimy tam. O, cholipka.
Rudy, wycisz całkiem telewizor.
Aha.
No, wycisz, Rudy.
A to co on tam chce, żeby ten telewizor robił? To on patrzy, jak ty grasz?
No.
Aha.
Nie, po prostu ja chcę, aby było wyciszone.
E!
Bo... Ja pier... O!
Bierz! Ja pierdzie.
Jeden.
Ja się boję o swoje życie, czat.
No to... On się odpalony.
Ja się boję o swoje życie teraz. Dlaczego powiedziałem, bierz? Ja mogę to zabrać, ja się trochę swoje życie mogę bać.
Ryby połowić.
A jestem celem, S?
Tak.
Ktoś wziął, że <laughs> był celem, nie no.
Żadnej sobie nie zrobiłeś.
O Jezu, o nie. Jak już mnie ktoś wziął celem, to się już boję o swoje życie. Ja snajpę dostanę. Od pierwszego lepszego typa się mogę założyć.
Ty, wysoko ja skaczę teraz, nie? Bo zjadłem rybę specjalnie.
Weź, chodź tu do mnie, nie chodź tak solo. Na razie to będziemy...
Czekaj, a gdzie ty jesteś?
Tu na górce.
A dobra, widzę cię. Ty chyba chłopa zabiłeś.
E -e. Mam na razie zero frag. I tu przed nami typy, e. E.
Okej.
Tam. Tam są typy. I ja pierdzie, jaki art.
Czekaj, spróbuję snajperować.
Ale oni się poszli tam za górkę, to ty ich nie trafisz. Możemy na nich lecieć. Dawaj płyniemy na nich.
Kurde, skończyło mi się. Idę.
Znaczy, dawaj płyniemy na nich.
Minuty.
Tylko uważaj, bo oni mogą być dobrzy.
Właśnie żyję. A Rudy, zostaw to.
Ile ma?
Zacząłem bardzo wcześnie, więc.
Czekaj, dobra, ja mam dźwięk włączony, kurde.
Piernice.
Ja myślałem, że mi się dźwięk słuchawków włączył, nie, że tylko ciebie słyszę.
Mhm.
O, które on się zaczął?
Jesteś tu?
Dobra, Rudy, zostaw to mnie. No, żyję. Tylko Rudy mnie dręczy. Jak zawsze.
Czekaj, plecy mamy.
Tak? Znaczy ja jestem odkręcony do pleców, ale... O, złoto mam! Ohoho.
No Jezus Mary.
He.
Co jest? A chłop mnie trafia, no.
Czekaj.
Aha.
He.
Nie no, chłop mi jeszcze kra fraga kradnie.
On się do...
Nie no. Nie gram z typem czat, nie. Ej, bo to jest dobry lód chyba.
Co, źle?
Tak, źle, bo mi fraga ukradłeś. A se lód ukradnę.
O. Ej, masz tu złote, e. Nie chcesz, to nie.
Nie chcę, bo to jest gównem dla mnie. Dead.
Kurna. Kurna, żej.
Nie masz fragów kradnięcia. Teraz się odpaliłem, czat, kurde. Chodźcie na jeden na jeden, a nie kurna frajery się kampią, człowieku, boję się mnie. Zobaczyli takiego kopera z pocucha, powiedział wunki dosą, to człowieku. Się boję wyjść z krzaka aż. Ej, tu typ, tu typ w tym domku, typ w tym domku.
No, właśnie widzę.
Typy w tym domku. Ej, chodź, możemy im ścianę przejąć.
Mhm. O, bo.
Nie trafiłem. Ja pier...
Okej.
Zeza mam.
Zeza w lewym boku.
Rudy, zostaw ty już mnie.
Bo ja tam jeszcze
Czekaj, bo on tu jest.
Właśnie wiem.
Tak?
Dead?
Ja pier... Dobry.
O, dawaj, ty samo.
Nie no. Nie da się grać.
Mam flaszki dużo.
Jezu, no człowieku, nie trafiłem pompy, zmisowałem. Najgorzej. A chłop mi da, a chłop wychodzi i mi da za sto trzydzieści.
Jeden.
Aha. Dobra, muszę kończyć. A jest, no, to nara.